Dzień dobry Państwu. Nazywam się Bartosz Sokół, jestem liderem zespołu upadłości konsumenckich działającego w ramach Insolveo. Chciałbym dzisiaj Państwu opowiedzieć o trzech mitach związanych z upadłością konsumencką. Mitach bardzo niebezpiecznych, ponieważ wprowadzających w błąd i sprawiających, że w przypadku wielu osób upadłość konsumencka okazuje się rozwiązaniem nieefektywnym. To, co miało pomóc, ostatecznie zaczyna szkodzić. Zacznijmy od mitu pierwszego. Pierwszy mit związany z upadłością konsumencką to przekonanie, że jest to szybki sposób na pozbycie się długów. Brzmi bardzo atrakcyjnie i pod takim właśnie hasłem sprzedawane jest wiele produktów na rynku usług upadłościowych, podczas gdy prawda bywa zupełnie inna. Otóż postępowanie upadłościowe w wariancie konsumenckim nie jest postępowaniem szybkim i nie zawsze prowadzi do natychmiastowego pozbycia się długów. Samo rozpoznawanie wniosku o upadłość konsumencką trwa około 2-3 miesięcy, czasami zdarza się nieznacznie krócej, czasami zdarza się dłużej. Samo rozpoznanie wniosku to oczywiście pierwszy etap całego procesu oddłużenia, ale jedynie pierwszy etap, ponieważ po nim następuje właściwe postępowanie upadłościowe. Właściwe postępowanie upadłościowe potrafi trwać 6-8 miesięcy w scenariuszu optymistycznym, a jeżeli syndyk musi dodatkowo sprzedawać majątek dłużnika upadłego, to postępowanie potrafi wydłużyć się do 2 lat, 3 lat, a nawet czasami i dłużej. Złe wieści są jednak takie, że również i to nie jest jeszcze zakończeniem postępowania upadłościowego w rozumieniu końcowego odbiorcy, beneficjenta, czyli dłużnika, ponieważ po sprzedaży majątku i po przeprowadzeniu wszystkich czynności formalnych następuje jeszcze moment ustalenia planu spłaty pozostałych zobowiązań, które nie zostały uregulowane wskutek sprzedaży majątku. Plan spłaty może być ustalony przez sąd na okres 1, 2 lub 3 lat, a w niektórych przypadkach, jeżeli sąd dochodzi do wniosku, że dłużnik przyczynił się do powstania stanu niewypłacalności i ponosi odpowiedzialność za zobowiązania, które zaciągnął w wymiarze winy, to wtedy tego rodzaju plan spłaty może zostać wydłużony nawet do lat 7. Jak widać, postępowanie upadłościowe nie jest procesem szybkim. Czy to znaczy, że nie warto iść w tym kierunku? Czy to znaczy, że nie warto składać o upadłość konsumencką? W wielu przypadkach warto, ponieważ to upadłość konsumencka jest tak naprawdę najlepszym rozwiązaniem sytuacji wielu tych dłużników, którzy po prostu nie mają już innej alternatywnej ścieżki wyjścia z długów. I jeżeli czas i przebieg trwania postępowania mają być jedyną ceną, którą trzeba zapłacić za odzyskanie wolności finansowej, to jest to bez wątpienia cena, którą warto ponieść.